Się macie, to oczywiście Rexxpebo i dzisiaj... O, cześć, jak się macie, oczywiście Rexxpebo i dzisiaj witam was w pierwszym odcinku z Wrestling Revolution 3D. Tak jest, jestem porąbany taki, że zagram grę, która wygląda tak, jakbym cofnął się 15 lat temu. No, tak wygląda. Dobra, mniejsza z tym. To jest taka wersja WWE, którą możecie sobie ściągnąć przez oczywiście kurde, jak to powiedzieć? Przez Google Play. Wpisujecie WR3D, WR3D, znajdziecie Wrestling Revolution 3D. Nie bierzcie Wrestling Revolution, bo jest to beznadziejne, bo to jest nie 3D, tylko 2D. Że po prostu nie ruszają się postać tylko albo w lewo, albo w lewo, a tu możemy nawet skakać przez liny, potem skakać jak debil. I tak naprawdę to jest lepsze. To waży około 6 MB, nie musicie jakoś się męczyć. Możecie zwolnić, chociaż jak będziecie grali trochę już długo w tą grę, że skończycie sezon tego ziomeczka, no to na przykład troszkę wam zajmie, na przykład 100 już mega zajmie. Dobra, lecimy z pierwszym pojedynkiem z Disputinem i powiem wam tak, w tej grze te songi tych wrestlerów są nielicencjonowane, oni są nieprawdziwi. Znaczy niektórzy są prawdziwi, ale na przykład może cała własną piosenkę, na przykład nie wiem. Jak ktoś lubi Edytę Górniak, to może Edytę Górniak. Jak ktoś lubi angielski... O! To jest patrzcie, jaką piosenkę wpuśćcie, patrzcie.
Under the darkness, you cannot breathe. In and out of madness, you are not free.
To jest mój song. Dawajcie w komentarzach propozycje na songi, ponieważ jakoś nie jestem za bardzo kreatywny. Ten utwór ma nazwę Fearless. Jak komuś się spodoba, to proszę bardzo. Ja to zacznę oczywiście swoją karierę na początek i już rozpoczynamy front suplexem. No kurde, front suplex to jest jeden z najlepszych ruchów w tej grze. Ludzie. Wow. Super kick przejście do armbaru, standing armbar. I teraz o tak koleś cierpi za wszystkie czasy. Hurricanrana. No i teraz patrzcie, moja perełka. Springboard. Knee drop. No i patrzcie. Oj, dobra, nie to. Wow, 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 kontra, kontra, kontra. Poszła kontra od przeciwnika. Wow. Kolejny super. O ty, zboczeńcu. Dobra, jest. Clothesline.
Irish Whip. No i shoulder był wykonany przez niego. Jakiego verticala wykonał. No to nie był vertical suplex, ale ładny. Kurde. Nie trafiłem. Mój signature to jest taki. Nie, nie, nie to, kurde. Nie to, ale dobra. Na nogi. Standing shooting. Mój signature. Spine Buster. Wow! Jaki somersault leg drop. Czyli to jest zwykły somersault. Czyli słon to. Oj. O, widzicie, pięknie kopnięcie, dropkick. Czyli nie będzie chyba. Będzie Spinebuster, no i adios, kolega. Mój finisher to jest sitting powerbomb. Wow. Akurat każdy zaczyna. Znaczy nie każdy, kto zaczyna, wziąłem sobie poziom hard. Tak wygląda poziom hard. Poziom average, czyli średni. Nie jest. Jak zwykle grech easy. O kurde, ale unik. Koleś wziął. Oj, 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 oj. Swing. Swing, helikopter. Helikopter napierdala. Nie, nie, zostaw mnie, zboczeńcu. Wróciłem. Przepraszam, zrobiłem cięcie, ale musiałem. Oj, dzisiaj to ja pokażę, patrzcie. Kurde, nie chciałem to wam pokazać. Że można wyskoczyć po. O, dobra. Patrzcie! Jezu, co za ty, musiał naprawdę skontrować. No i dobra, teraz możemy tak zrobić. Oj, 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 oj. Jest super kick, jest super kick. Czy to? Jeszcze jeden, no i patrzcie. Cała magia, potężny. Ja z splashem. Ja wykonałem po prostu standinga, ponieważ musiałem. No i patrzcie, a patrzcie, koleś dostał w dupę. No i teraz ma przerąbane, ponieważ no wiecie dlaczego, bo jest najlepszym zawodnikiem na świecie, kurde. Wrestling Memo to jest potęga, to jest korporacja, kurde. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać. Jeszcze wyżynami YouTube'a. I front dropkick, no i jeszcze troszkę ruchów i myślę, będzie po meczu. Teraz będzie, uj, side slam, side slam, czy to będzie koniec walki? Jeden. Nie, no Puti się nie poddaje. Puti się nie poddaje i wprowadza silny clothesline.
Będzie Facebuster. I ale gauntlet, ale gutwrench suplex, no nieźle. Skontrował mnie. Jeżeli będziecie cały czas atakować przeciwnika, to... Oj, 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 dobra, dobra. Oj, widać, Disputi przejmuje ofensywę. Przejmuje pałkę i teraz atakuje. Zostaw mnie, dzbanie, nie jestem twoją marionetką, o ty frajerze. Ty, frajerze, dobrze. Potężny dropkick. No i teraz. Jest. I Hurricane Rana, no i patrzcie. Swanton. Tak jest, Swanton Bomb. W stylu Sin Cary, czyli takiego słynnego luchadora. I Frog Splash Setha Rollinsa, no i kurde, patrzcie. Oj, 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 cudownie. Tu jest to, co mnie martwi. Nie ma podzielonej dywizji dla kobiet i dla mężczyzn, czyli kobiety mogą się mężczyznami. I znowu sit down power bomb, czy to będzie koniec jeden. Co? Ja pierdzielę, kick-outowa podwójna zakończona. To będzie mecz bez... Oj, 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 to będzie mecz bez rezultatu, czyli będzie remis, clothesline drop, czy to będzie koniec? 1, 2, nie. O, to będzie pile driver, ole pile driver Darek Sixa. Czy to będzie koniec? Nie. Ole, teraz nadziałem się na leg dropa. O, kolejny Gorilla Press. Leg Six się wydostał, no i kolejny otrzymuje cios. I super dropkick. Szybko wstawaj, dzbanie. Jest przypięcie. Czy to będzie? Nie. Nie ma, tak jest, to jest mecz bez... No dobra, to ja go atakuję. Wkurzyłem się na niego. No i patrzcie. Dobra, tu informacja, że walczyliśmy do krawatu, czyli do tańca i tak naprawdę do niczego po prostu ta walka nie doszła. O, rozmowa.
No Sami Zaynem, no ja kurde, ja rozumiem, żeby go słuchać. Chcę, żeby był moim menadżerem. Ja oczywiście odrzucam, bo ja nie chcę, żeby był moim menadżerem, bo ja wiem, jestem wojownik, ja nie chcę być, ja chcę być jakimś, nie wiem, uczniem. Ja chcę być mistrzem od mistrzów, mistrzem mistrzów, więc... I dobra, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podoba, zostawcie łapeczki w górę, subiki. Oczywiście piosenki, jeżeli chcecie, jakie bym wkleił do songu. Pozdrawiam, cześć!